Urodził się w niedzielę 15 marca 1903 roku o godzinie 9:30 na ulicy Kapucyńskiej 3 w suterenie oficyny oznaczonej numerem 8. A inne wydarzenia tego wielkiego dnia w Lublinie? Czy były wśród nich takie, w których moglibyśmy dostrzec chociaż blady cień jakiejś symboliki nawiązującej do narodzin przyszłego poety? Wiadomości o zjawiskach absolutnie nadzwyczajnych. Meteoryt tunguski spadnie na Ziemię dopiero za parę lat. Kometa Halleya przeleci przez niebo także w późniejszym terminie. Sztuka sztuką, lecz ciało też ma swoje potrzeby i rodzina Czechowiczów powinna coś zjeść. Są biedni, więc nie zwracamy uwagi na restauracje i drogie sklepy. Wychowałem się w Lublinie i pamiętam to miasto z tych czasów, gdy baniasta cerkiew soborna gniotła ciężarem swoim podziemne gruzy klasztoru Bonifratrów na litewskim placu. Dzieciństwo moje minęło wśród ulic, których rynsztoki były rzekami ognia w dniach imienin cesarza Wszechrosji lub cesarzewicza. Tysiące kaganków ustawiano wówczas w suchych ściekach, tysiące kolorowych latarek zawieszano u domów, a o bruki krakowskiego przedmieścia klaskały podkowy czerkieskich sotni. Pamiętam też Lublin późniejszy, w chmurach i dymie, w wybuchach niszczących tory kolejowe i mosty. Miasto wyzwalające się. Miasto 1915 roku. Koło południa matka moja modliła się. Siostra szyła coś na maszynie, brat leżał w łóżku. Niezdrowy jakiś, zgorączkowany. Wybiegłem na ulicę i trafiłem wprost na tę chwilę, gdy pierwsza czwórka beliniaków z karabinami gotowymi do strzału wjeżdżała do Lublina. Pędem zawróciłem do domu. Trzasnąłem drzwiami i krzyknąłem: Polacy! A potem, wraz z tłumami, które wyległy na ulicę płacząc i śpiewając, znaleźliśmy się wszyscy pod bastionami krakowskiej bramy, gdzie trębacz beliniacki odegrał Boże, coś Polskę. Miasto dzieciństwa miało tyle omszałych płotków, tu, gdzie teraz piętrzą się wysokie kamienice. Miasto dzieciństwa miało w mokrych wiosennych liściach skoczne muzyki z tak zwanych ogródków kawiarń.
Niezwykła przyjaźń łączyła Franciszkę Arnsteinową z młodym i objawiającym od pierwszych swych wystąpień wielki talent poetą Józefem Czechowiczem. W roku 1933 wyszła śliczna książeczka poetycka Stare kamienie. Tych dwoje, stara poetka i młodziutki poeta, dali w niej poetyckie wizje pięknych zaułków Starego Lublina. Poszukiwaczy nowych form poetyckich Arnsteinowa otaczała stale ramieniem opiekuńczym. To właśnie jej staroświecki salon przy ulicy Złotej był miejscem schadzek rozognionych głów młodzieńczych. Tu właśnie patronowała pierwocinom poetyckim Józefa Czechowicza.
Dopiero z nieba i tylko z nieba widać tę przedziwną osobliwość miasta. Z nieba, czyli z góry, z pewnej wysokości. To, o czym mówię, może zobaczyć każdy, bez wyjątku. Każdy, kto ma oczy do patrzenia, ale pod warunkiem, że będzie patrzył z niebieskiego punktu widzenia. Z ziemi nic nie widać. Chociaż to fenomen tajemniczy i nieprawdopodobny, pewnie mistyczny, jest całkowicie postrzegalny zmysłowo. Po prostu widoczny gołym okiem. Trzeba tylko oderwać się od ziemi i unieść ciało i duszę, choćby samą duszę, ku niebu, do górnego świata. Trzeba posłuchać poety, gdy mówi: słuchaj rad wewnętrznego oka. Tak, to było dokładnie tu. Ulica Szeroka 28.
Zapytamy się wzajem ktoś zacz, rozmnożony cudownie na wszystkich nas. Będę strzelał do siebie i marł wielokrotnie. Ja, gdym z pługiem do bruzdy przywarł. Ja, przy foliałach jurysta zakrztuszony wołaniem gaz. Ja, śpiąca pośród jaskrów i dziecko w żywej pochodni i bombą trafiony w stallach i powieszony podpalacz. Ja, czarny krzyżyk na listach.